Gdybym miał przedstawić autyzm jako postać, przedstawił to jako postać, która ma różne, nie wiem, na przykład jakieś plasterki trochę na twarzy, trochę starszą, trochę młodszą. Jedziesz kreską i to nie jest kreska, linia prosta, falowana może być to linia taka, ostra.
Ja bym nawet jeszcze bardziej to porównała do labiryntu. W początku jest bardzo trudno wydostać się z tej pierwszej ścieżki. Później jak coraz głębiej idziesz i te drogi zaczynają być coraz bardziej nieznane, to tym pewniej się czujesz, ponieważ wiesz, że już jakieś postępy robisz.
Wyobraź sobie takiego kociego wojownika, który miałby pancerz taktyczny, miałby szereg różnych broni, jakąś jedną broń dłuższą, tak? Jedną broń krótszą by miał na pewno. Myślę, że miałby maskę też. Oczywiście tą maskę niekiedy potrafię zdjąć, ale zdejmuję ją dopiero w sytuacji, w której ktoś udowodni mi, że jest godzien zobaczenia tej mojej prawdziwej twarzy.
Rockmob był człowiekiem jak ty i ja, tyle że on bardzo chciał być rocker boyem, czyli po prostu gwiazdą rocka. Stał się silny, zwinny, nawet jego szkielet stał się metalowy, jak u Wolverina.
Mam parkura i jest to parkour nietypowy. Jak jest właśnie takie, żeby na rękach chodzić, a to ja wchodzę na to, siadam z zewnątrz i tak idę siedząc, nietypowo parkuruję.
I kiedy już dojdziesz do tego końcowego punktu, już wiesz dokładnie kim, czym jesteś i czujesz się z tym dobrze.
Te wszystkie tak zwane nasze światy, dzięki tym pasjom rozwijamy sobie relacje, nawiązujemy różne przyjaźnie. Też bardzo często łączymy się, sieciujemy się z innymi ludźmi dzięki temu.
Autyzm może być też plusem, ale też minusem. Możesz mieć dużo kreatywności, możesz mieć jakąś pasję. Co z tego, że nie jestem silny, szybki, wytrzymały? Ja robię to, co mi się podoba.
Tak, dobra, jestem dziwakiem, tak? Ale jestem z tego dumny, ponieważ ja tam mogę znaleźć w tym coś naprawdę pożytecznego i ja jestem dumny z tego, że jestem inny, bo
Jestem wyjątkowy, neuroróżnorodny, fajnym, pięknym człowiekiem.
A w tym wszystkim się czuję się mega szczęśliwy i radosny.
tak wygląda mój autyzm, który mnie wzbogaca i nie jest wadą, jest dopełnieniem mojej postaci.
Chcemy być sobą. Zwyczajni, niezwyczajni.